Witamy Państwa w jesiennym wydaniu Wiadomości Siechnickich. Październikowy serwis rozpoczynamy od wyróżnienia gminy Siechnice w ogólnopolskim rankingu samorządów, w którym po raz kolejny gmina została doceniona przez kapitułę. W konkursie zorganizowanym przez redakcję Rzeczpospolitej gmina Siechnice zajęła 11 miejsce na 864 sklasyfikowane gminy miejskie i miejsko-wiejskie.
Dla nas jest to zawsze źródło dużej satysfakcji, jest to na pewno budowanie marki gminy, ważne narzędzie w promocji. Dodam, że my w tych rankingach uczestniczymy nieodpłatnie, to znaczy gminy są dobierane przez te kapituły, zespoły oceniające, tak jak w tym przypadku był to ranking Rzeczypospolitej. Natomiast od lat, w zasadzie od kiedy rozpocząłem pełnienie funkcji burmistrza Siechnic, nie ma zgody na to, zakazałem to na początku, ażeby wchodzić w jakiekolwiek rankingi płatne, odpłatne.
Czym gmina zasłużyła sobie na tak wysokie miejsce w rankingu?
Niezmiennie od wielu lat gmina rozwija się bardzo szybko. No, oczywiście to wiąże się też ze wzrostem dochodów, szczególnie niemałym udziałem dochodów własnych, czyli nie tych transferowanych z budżetu państwa do budżetów gmin, tylko własnych, a więc przede wszystkim przyrost bazy podatkowej, podatku od nieruchomości, duży, dynamiczny wzrost wpływów z podatku od środków transportowych, ale oczywiście też z udziałów w podatkach dochodowych, bo te są zagwarantowane samorządom gminnym ustawowo. No skoro rozwój gospodarczy ogólnokrajowy, koniunktura, to i rozwój, pojawianie się coraz większej liczby firm na terenie gminy, no to oczywiście i wzrost dochodów z udziałów w podatkach dochodowych. No i wreszcie oczywiście szybki rozwój demograficzny, tak? Nie tylko migracja, osiedlanie się dużej liczby mieszkańców rokrocznie, ale również oczywiście przyrost naturalny, tym przede wszystkim powodowany, bardzo duży. To wszystko powoduje, że w tych rankingach ogólnopolskich plasujemy się niezmiennie od lat wysoko, czy niekiedy bardzo wysoko.
I jakie inwestycje wyróżniają gminę na tle innych samorządów?
Bardzo istotne, co zdarzyło się w ciągu ostatniego roku, to przygotowywane od kilku lat i realizowane w ostatnich 2 latach rozbudowa i modernizacja głównej oczyszczalni ścieków komunalnej przy ulicy Zachodniej w Siechnicach. Podwojenie, niemal podwojenie przepustowości tej oczyszczalni. No i wreszcie oddanie pierwszej inwestycji własnej Zakładu Gospodarki Komunalnej w zakresie produkcji uzdatniania wody, bardzo o dużej wydajności stacji uzdatniania wody nowoczesnej, stacji w Groblicach.
Zapytaliśmy mieszkańców o to, jak im się żyje na terenie gminy.
Dobrze, ale nie podoba mi się No, chyba mi się wszystko podoba.
Czuję się bardzo dobrze, a podoba mi się w sumie wszystko, że jest dosyć spokojnie, jest dużo terenów, gdzie można spacerować, jest dużo sklepów, nie trzeba jeździć już do Wrocławia, także jest super.
Dzisiaj bardzo ładne miasteczko, tak można powiedzieć. Nikt by tego kiedyś nikt nie oczekiwał, jak znam dawne czasy. Jest wspaniale.
Bardzo dobrze mi się mieszka w Siechnicach. Mam wszędzie blisko, a przez całe lata mieszkałam we Wrocławiu. Jestem zmęczona Wrocławiem, jak przyjeżdżam, natomiast w Siechnicach i towarzystwo, i sklepy, klimat. Ogólnie bardzo sobie chwalę od ponad 5 lat mieszkanie tutaj.
Bardzo fajnie, bardzo dużo terenów zielonych jest, dużo placów zabaw ze względu właśnie na tego młodego tutaj człowieka, więc bardzo sobie to cenimy. Dużo sklepów, jedyny minus jest taki, że nie mamy do tej pory drogerii. <laughs> To by się jeszcze przydało, ale tak to sobie oczywiście bardzo chwalimy to miejsce.
Festiwal Aktorstwa Filmowego po raz drugi zagościł w Siechnicach. Była to 8. edycja festiwalu pod patronatem dyrektora festiwalu Stanisława Dzierniejko, który jest bardzo zadowolony ze współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury.
W zeszłym roku impreza była przygotowana naprawdę w sposób znakomity. Organizacja należy do jednych z najlepszych, jeśli chodzi o miasta partnerskie, z którymi do tej pory współpracowaliśmy. Także postanowiliśmy po raz kolejny przyjechać do tego miasta ze znakomitymi aktorami. Także jeszcze raz gratuluję tej współorganizacji, przede wszystkim pani dyrektor Ośrodka Kultury, ale również dziękuję władzom miasta Siechnicy za to, że po raz kolejny chciały nas przyjąć w swoje gościnne progi.
Podczas festiwalu można było na żywo spotkać aktorów, których na co dzień można zobaczyć na ekranach telewizorów.
Gościliśmy na scenach naszego małego Teatru Siechnickiego między innymi Joannę Szczepkowską i Roberta Gonerę, a także pana Zamachowskiego i Machalicę w swoich recitalach Nie tylko o miłości i recitalu z tekstami Kofty i Młynarskiego.
Głównym celem organizatorów było pokazanie aktorów w mniejszych miejscowościach, dlatego oprócz Siechnic festiwal zawitał również do Bystrzycy Kłodzkiej, Oleśnicy i Strzelina.
Chcieliśmy, żeby była taka bezpośredniość kontaktu pomiędzy aktorem a widzem, żeby nie byli za jakąś szybą czy parawanem. Po tych recitalach, monodramach można się spotkać, można zrobić sobie wspólne zdjęcie, porozmawiać, bliżej się poznać. Właśnie o tę bezpośredniość kontaktów nam chodziło. I wydaje mi się, że ten cel osiągnęliśmy. Jest jeszcze edukacja filmowa młodzieży. Zapraszamy artystów, którzy spotykają się właśnie z młodymi widzami.
Festiwal odbył się w hali sportowej imienia Huberta Wagnera, gdzie podczas 2 dni występy aktorów zobaczyło kilkaset osób. Mieszkańcy nie kryli zadowolenia z tego, że swoich ulubionych aktorów mieli na wyciągnięcie ręki.
Ta metamorfoza pani Szczepkowskiej rewelacyjna. Ja się długo zastanawiałam, czy to jednak podmieniona osoba. Myślę, no jak to, na jedną przyszłam, a o drugiej nie pisali. No świetnie, no w ogóle bardzo dobra aktorka i Oby tak dalej.
Pamiętam jeszcze Joannę Szczepkowską z roli w Con Amore. To były moje lata młodzieńcze i jej też. Także bardzo mi się podoba, podziwiam ją.
Z Siechnic przenosimy się do Wrocławia, gdzie w Centrum Opieki i Wychowania nastąpiło uroczyste przekazanie czeków na łączną sumę 90 tysięcy złotych. Z rąk prezesa Kogeneracji Pawła Szczeszka czeki otrzymali dyrektor placówki Sylwester Pajęcki oraz burmistrz Siechnic Milan Ušák.
Wydarzenie dotyczy zaangażowania kogeneracji na rynku wrocławskim i aglomeracji wrocławskiej w ramach programu, który realizujemy w naszej grupie kapitałowej PGEC pod nazwą Podzielmy się ciepłem, gdzie staramy się wesprzeć odbiorców wrażliwych społecznie, po prostu pomóc.
To nie pierwszy raz, kiedy Kogeneracja wspiera mieszkańców gminy.
Ta współpraca oczywiście trwa już bardzo wiele lat, no bo kogeneracja na terenie gminy istnieje od blisko 110 lat, natomiast samorząd, restytuowany samorząd gminny od już blisko 30. Ten rok, ostatnie 2 lata są szczególne, no bo jak wiemy, kogeneracja podjęła decyzję o budowie nowego zakładu, nowej elektrociepłowni gazowej na miejsce tej starej, wysłużonej już EC Czechnica opalanej węglem, ale ta współpraca i dzisiejsze przekazanie kwoty 30 tysięcy dla odbiorców ciepła na terenie gminy Siechnice, wrażliwych odbiorców, czyli tych, którzy mają problemy z uregulowaniem swoich należności za rachunki, w największym skrócie mówiąc, ta współpraca trwa już od długich lat.
Rozdysponowaniem środków zajmuje się od wielu lat Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, ponieważ ta instytucja ma najlepsze rozeznanie wśród mieszkańców i ocenę tego, kto jest najbardziej potrzebujący i do kogo należy kierować finansowe wsparcie.
W tym roku kogeneracja w ramach dobrej współpracy zwiększyła tą kwotę do 30 tysięcy. Troszkę zrobił nam się problem jakby wydatkowania ich w roku budżetowym, więc po takich rozmowach koalicyjnych ustaliliśmy, że będzie to dofinansowanie w okresie grzewczym, czyli od listopada do miesiąca kwietnia. Może nie pokrywa się to bezpośrednio, bo to jest październik, marzec, ale z uwagi na to, że te środki zostaną do budżetu w tym miesiącu dopiero wprowadzone, więc od listopada będziemy wypłacać. Kryterium dochodowe pozostawiamy takie samo, czyli dodatek mieszkaniowy, kryterium 175% najniższej emerytury, to w tej chwili wychodzi kwota 1925 zł na osobę samotną i 1375 na osobę w rodzinie.
W jaki sposób mieszkańcy mogą ubiegać się o dofinansowanie?
Należy złożyć wniosek u nas. My w ramach tutaj własnych procedur opracowaliśmy taki regulamin, który udostępniamy, czyli osoba się zgłasza do nas, składa wniosek opracowany przez nas, załącza zaświadczenie o dochodach z 3 ostatnich miesięcy, Potwierdza, że korzysta z ciepła sieciowego i to albo od zarządcy, albo z kogeneracji i składa ten wniosek. Osoby, które złożą do 15 każdego miesiąca, mają przyznane już dofinansowanie za ten miesiąc, po 15 już od kolejnego miesiąca.
Kogeneracja w ramach współpracy z gminą przekazała również środki na rozwój i naprawę infrastruktury.
Oprócz tego wsparcia, które dzisiaj było przekazywane, mamy podpisaną również umowę na wsparcie finansowe przez kogenerację rozwoju infrastruktury gminnej i odtworzenia naprawy tej infrastruktury drogowej, która w związku z tymi inwestycjami sieciowymi kogeneracji była uszkodzona czy zniszczona. Więc ta współpraca ma wiele wymiarów, jest ona długookresowa, nastawiona również na długą przyszłość, która przed nami, no bo wiemy już, że kogeneracja będzie partnerem w kolejnych dziesięcioleciach.
Październikowe wydanie Wiadomości Siechnickich kończymy tanecznym krokiem, ponieważ zapraszamy Państwa na relacje z otwartych Mistrzostw Okręgu Dolnośląskiego Polskiego Towarzystwa Tanecznego. Zawody we współpracy z lokalnymi firmami i Urzędem Miasta zorganizowane zostały przez klub tańca Four Step Siechnice.
Gmina przede wszystkim funduje nagrody dla wszystkich par, udostępnia halę na kilka dni, bo to przygotowania trwają, też sprzątanie. Także współpracuję z burmistrzem od 3 lat i nasza szkoła nosi nazwę Forstep Siechnice, także reprezentujemy gminę nie tylko na terenie Dolnego Śląska, ale w całej Polsce. I też próbujemy już powolutku w Europie.
W zawodach udział wzięły 193 pary z całej Polski, reprezentujące 44 kluby taneczne. Impreza miała formułę otwartą, dzięki czemu udział w mistrzostwach mogli wziąć zawodnicy spoza okręgu dolnośląskiego. Na siechnickim parkiecie mogliśmy zatem podziwiać najlepszych tancerzy w Polsce.
Turniej odbył się w formule otwartej, więc mogły wziąć udział pary z całej Polski i były dosyć duże kwoty do wygrania w tej kategorii dorosłych i między innymi tańczył wicemistrz świata w 10 tańcach, który pochodzi z Wrocławia i wygrał ten turniej w dwóch kategoriach, także poziom był bardzo wysoki.
Urząd Miasta w Siechnicach od lat wspiera organizatorów imprez sportowych, pomagając im na wielu płaszczyznach.
Udostępniliśmy salę, wspomogliśmy organizatorów. Myślę, że tutaj znaleźli przyjazne miejsce, gdzie mogą po raz kolejny i kolejny się spotykać, bo w tym roku byliśmy w czerwcu też udostępnialiśmy salę i jesteśmy tutaj teraz, prawda, i w latach następnych. Mamy tutaj dobre dusze na terenie gminy, które organizują, współorganizują też ten turniej.
Mistrzostwom tańca towarzyskiego w Siechnicach z trybun przyglądało się blisko 1000 osób. Taki doping z pewnością pomógł zawodnikom rywalizującym na parkiecie. A jak zawodnicy oceniają poziom imprezy?
Jesteśmy bardzo zadowoleni, jest to super miejsce, super sala w Siechnicach i turniej zorganizowany na najwyższym poziomie.
Tak, świetne pary, świetna rywalizacja, Naprawdę bardzo udany turniej.
Jesteśmy zadowoleni, przyjechaliśmy z Poznania. Dzięki temu, że te mistrzostwa są mistrzostwami otwartymi, więc mogliśmy wziąć w nich udział.
Super turniej! Tak, mi też. Bardzo fajny turniej.
Jesteście zadowoleni z wyniku?
Bardzo tak.
I w przyszłym roku też wystartujecie?
Na pewno. Na pewno.